Wtedy już wiem, jak siódmy świat. Mody to jest tak łatwe, że jakbym wyszukał wtedy Fazbear z pizzy. I przy okazji chcecie zobaczyć, kogo mam? Zasłonię wam. Patrzcie się tutaj. Czekałcikę i Nightmare marionetkę. I przy okazji wiecie, czemu sobie ten tak ustawiłem? Bo ja tutaj chciałem dać Nightmare Foxy'ego, ale to nie mam jak nie idzie, to, to już jest czwarta część. Jak chcecie, żebym pokonał tą tęczę, czyli tego bossa w Halloweenowym update, to mo możecie mi śmiało pisać i możecie mi napisać, jak mogę się pozbyć Freddy'Beara, bo ja go już tu nie chcę mieć mody. Widzisz, dziwicie ci się, czemu mu na, nagrywałem telefonem. No, na pe- pewno się dziwiłem. Co, co nie jestem Stepcia? Tak. No bo po prostu kamery nie mam. I, i czemu mu Stepcia już tak mówisz? No bo yy, chcę się mocno spać, ale nie mogę. A przez tą muzykę. A, jazda, okej. Teraz gdzieś nawet blokujemy o Jack Bowniego. Szkoda, że, że, yy, że was nie... Ja to robiłem. Enter. To jest moja ulubiona gierka. Tylko że trudno. Poradzimy sobie jakoś. Chyba jakbyś to trudno, nie udało mi się go zdobyć, ale samy fakt, że próbowałem. Tak.